Witamy w Car Hi-Fi przy następnym materiale. Tym razem mamy Mercedesa G L C czterdzieści trzy A M G. Jest to fajne auto. Z trzylitrową biturbo, benzyną, trzysta dziewięćdziesiąt koni, więc jest czym jeździć. Pan Adam zgłosił się do nas w momencie, gdy po prostu mm, dylematu. Auto zostaje u nich lub nie zostaje. Decyzja poszła, że po prostu, że robimy audio, wtedy zostanie. Taki warunek był jego żony. To tak na wstępie. Co tu mieliśmy? Mieliśmy tu Basica. Mieliśmy tu Basica, podstawowy zestaw z jednym wooferem po stronie pasażera. I mamy tweetery, tak w B M C nie mamy tweeterów, mamy szerokopasmówki, tu mieliśmy chociaż tweetery. Mamy średniaki, mamy szerokopasmowe z tyłu głośniki. Będziemy robić dla pana Adama tutaj upgrade. I teraz tak, zdecydowaliśmy się na dołożenie głośnika centralnego, z tego względu, że po prostu, żeby odsłuch był idealny dla pasażera również, żeby tworzył się taki trójwymiar w całej scenie dźwiękowej, więc brzmieniowy efekt naprawdę będzie super, jeśli chodzi o dołożenie średniaka, więc centralnego. Więc mamy w tym momencie mamy ośmiokanałowy wzmacniacz, ale jeśli chodzi o sprzęt, to przejdziemy jakby do stołu i pokażę Wam, jaki tu sprzęt żeśmy dla pana Adama zaproponowali, jak wygląda. Także w następnych kadrach zobaczycie, jak wygląda całe zestawienie systemu, który zaproponowaliśmy panu Adamowi. No i pokażę Wam sprzęt, który my będziemy montować u pana Adama w, w G L C. Sprzęt jest match wzmacniacz, ale może zacznę od wooferów. Ta wersja to jest wersja Basic. Wersja Basic ma w standardzie jeden woofer pod, w nogach. Czyli to jest woofer w takim podstawowym wersji po prostu jest tylko jeden głośnik niskotonowy. Więc dlatego nie mamy basu, bo po prostu bo jest tylko jeden głośnik, ma nam wypompować niskie tony. My w tej chwili zastępujemy ten jeden woofer, zastępujemy dwoma i piątkami. Tu jak widzicie mamy już e, flexmonty, czyli mamy specjalnie do tego samochodu dedykowany adapter montażowy do Helixa i pięć. I piątka jednocewkowa, jak widać już z naszych realizacji jest to woofer, którym warto zaufać. Jak widzę, sporo firm, które handluje różnym sprzętem, po prostu również korzysta z i piątek, bo ten woofer robi niesamowite zamieszanie w samochodach. E, mamy maskownicę, bo to jest w nogach, e, trzymamy nóżki, tak? Czyli za pedałami od kierowcy, a e, po stronie pasażera jest to totalnie pod dywanem, dlatego jest porządny, e, porządny dystans do zamontowania. E, wszystko na śrubeczki skręcamy. E, oczywiście jest też jakby Pianka taka po prostu pod, pod woofer. E, oczywiście na wszystko jest na, na e, kosz Compose i maskownica metalowa, maskownica solidna, żeby przypadkiem jak ktoś się zaprze przy ciężkim hamowaniu, po prostu żeby nie wdusić tego woofera. Także mamy woofery i piątki. E, przód, e, jakby tutaj nie, nie was nie, nie, nie zdziwię, generalnie jest i pięć, e, e, średniak tweeter, jest to ze zwrotnicą zestaw, e, który będziemy mogli sobie regulować, przeregulować po prostu poziom e, wysokich tonów, więc, e, więc po prostu mamy, mamy ze zwrotnicą. E, oczywiście również e, przód jest na flexmontach, czyli dedykowane adaptery montażowe do e, Compose, do e, średniaka i do tweetera. Tu mamy na tył, na tył idą e, kom, e, też również e, koaksy e, i trójki. Koaksy i trójki idą w tylnych drzwiach. E, mamy ogólnie szerokopasmowca, to akurat jest centralny, ale mniej więcej tak samo wygląda. E, po prostu mamy szerokopasmowca z tyłu, więc będziemy mieli więcej wysokich tonów. Jak ktoś jeździ z tyłu, e, czy dzieciaki, czy jakaś tam rodzina, e, bo pan Adam wiem, że je użytkuje i na zmianę z żoną, e, więc, więc po prostu my, trzeba mieć koaksa, żeby dać troszeczkę więcej wysokich tonów. Nie za dużo, wiemy, <laughs> żeby nie ściągał nas scena dźwiękowa, żeby nie ściągała bardzo do tyłu, ale, ale po prostu będzie koaks jaśniej grał. No i oczywiście głośnik centralny. Centralny jest z, z S O S-em, czyli mamy dwie kostki, dwucewkowy głośnik. Jedna kostka odpowiada nam za audio, a druga po prostu jak najbardziej za tryb S O S. Więc funkcja S O S jak najbardziej będzie działała. E, głośnik dedykowany. Dlaczego matcha? Dlatego, że po prostu mamy od razu dwie cewki. E, matcha zastępujemy dwucewkowego, jak widać tutaj ten fabryczny. No i ciężarem, i jakością wykonania jest bardzo duża różnica, więc, więc tutaj wiadomo, jak w większości szału nie ma. E, adapterów nie musimy wyposażać, bo są osłony lusterek, więc po prostu na tweeter będziemy mieli osłonę lusterek. No i oczywiście A P osiem. W Basicu jak najbardziej możemy zrobić głośnika centralnego, czyli wtedy będzie y, troszeczkę tańszy z sześcioma kanałami wzmacniacz A P sześć D S P. Tu mamy osiem kanałów, z tego względu, że pan Adam zdecydował się na głośnik centralny, e, żeby po prostu go wymienić, więc mamy A P osiem, mm, A P osiem, mm, A P osiem, e, te dwa mocne kanały, takie sto sześćdziesiąt watów R M S-u idą nam na, na woofery. Więc tu macie cały pogląd na, na system, który wyląduje. E, postaramy się po prostu troszeczkę zrobić przebitek, e, e, jeśli chodzi o montaż. E, ten materiał, jak już tam wspomniałem, e, nie mamy Daniela, <laughs> naszego, naszego kamerzysty, więc po prostu próbujemy własnymi e, możliwościami, własnymi, e, własnymi umiejętnościami, ale po prostu myślę, że materiał będzie równie ciekawy co i inne. Także do następnych kadrów.
Już jesteśmy po, w, w G L C po wystrojeniu. Um, powiem Wam szczerze, że generalnie <laughs> w Mercedesie jakoś zdecydowanie ten system się lepiej jak dla mnie przyjmuje niż w B M W. A to dlaczego? Dlatego, że mm, te woofery grające w komorach, jakby tam na przebitka Wam pokażę, bo woofery w Mercedesie w grodziówce się montuje, w B M W są pod fotelami. Ten bas jest taki bardziej precyzyjny. Mam wrażenie, że po prostu jest bardziej sklejony z, ze średniakiem. Co jeszcze ważna uwaga, jakby tutaj właściciele B M W mają troszeczkę większy dystans między średniakiem a tweeterem. Tutaj mamy, mamy tweeter bardzo blisko średniaka. Zgodność fazowa jest dużo lepsza. I nawet tak jak ja ustalam czasówki tutaj dla kierowcy, żeby po prostu miał fajne spektrum, jeśli chodzi o scenę, szerokość, żeby miał na środku, to po prostu pomiar mamy po prostu z, z dwóch tych głośników po prostu jakby średnią wy-, wytyczamy, więc jest fajniej to, bo jest krótki dystans między średniakiem a tweeterem, a w B M W jest dużo niżej, więc po prostu jest większy odle-, większa odległość. Szczegóły, no tu mamy i trójki, więc, więc wykończenia, jeśli chodzi o wykończenia instrumentów, dociążoną to średnicę, czyli mamy i, i trzy Compose, mamy dziesiątkę śred-, jako średniak. Jakby w większości naszych samochodów, naszych projektów się to powtarza, że po prostu, że on jest fajnie, fajnie jest ta średnica dociążona. I tutaj e, puszczę wam jakiś tam utwór, który mm, gdzieś kiedyś tam częściej puszczałem, teraz ostatnio mniej, ale pokazujący właśnie
Neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp.
tą średnicę, która się dociąża na wokalu.
When my eyes were stabbed by the flash of the neon light, it split the night and touched the sounds of silence.
And in the naked
Jak widzicie po mojej minie, po prostu jest niesamowicie fajnie, jest przestrzennie. E, wokalistę mamy przed sobą, te wszystkie wykończenia, spójne to wszystko jest, naprawdę najniższe tony po prostu fajnie, fajnie nam pracują, to wszystko jest zgrane, spójne, taka ta scena. E, jest fajnie też również szeroko, bo po prostu ja instrumenty naprawdę słyszę na skrajach po prostu tutaj lusterek, a czy nie na skraju zewnętrznym, tylko tutaj wewnętrznym, ale jest bardzo fajnie szeroko i jest, jest zlokalizowany właśnie tak wokalista pięknie na środku. Mamy wysoko tą scenę, to jest, to jest naprawdę e, walory, które po prostu nie zawsze się daje uzyskać, tak? Jakby taka jest prawda. No i te wykończenia, o których wam mówię, jest, jest mega przyjemnie.
of silence, fools said I.
Powalczyłem trochę z niskimi tonami, bo okazało, że, okazało się, że są e, trochę ich za dużo, że po prostu przy, przy, trochę przygasiły nam te wysokie, średnie tony, ale to po prostu to jest norma, jeśli chodzi o strojenie, żeby to wszystko było spójne, więc nie może być za dużo basu. I charakterystykę wam tak pokażę, tak na szybko. E, zobaczcie, tu jest charakterystyka, e, jeśli chodzi o całe pasmo, e, od samej góry do samej najniższych. Lekko mamy gdzieś tutaj tylko podbite, nie wiem, czy będzie widać, czy światło nie odbija, ale, ale mamy lekko, lekko niskie tony, po prostu mamy podbite. Tu oczywiście korzystamy z funkcji F X, która e, podbije nam niskie tony przy cichym słuchaniu, więc, więc po prostu myślę, że jeśli będzie jeździć się z pasażerem, również będziemy mieli niskie tony. E, bardzo udany projekt, naprawdę bardzo udany projekt i uważam, że e, wszyscy, jeśli ktoś będzie miał dylemat, może nie tak jak pan Adam, czy sprzedawać auto, czy nie, ale po prostu taki dylemat po prostu trzeba upgrade'ować. E, gorąco polecam naprawdę upgrade w Basica w Mercedesie, gdyż e, cały efekt, który osiągamy, jakby, który nam pokazuje przyjemność tej słuchania tej muzyki, naprawdę jest bezcenny. E, także tym takim pozytywnym akcentem e, zapraszam Was do kolejnych naszych materiałów.